Cześć wszystkim, cześć Ciarosy. E, dzisiaj w odcinku mam gościa specjalnego, który już występował u mnie w filmie. Gdzieś tutaj pojawi wam się e, u góry link. Jest to moja mama, Ewa, Iwa, Dzikadanka.
Cześć.
No i słuchajcie, dzisiaj będziemy testować chińskie żarcie, a mianowicie chińskie słodycze. Tylko nie będą to takie rzeczy, wiecie, obrzydliwe, dziwne, udziwnione, tak jak jakieś, nie wiem, płetwy ryby suszone jako chipsy. Nie, bo ja raczej, no nie lubię takich rzeczy. Próbowałem takie rzeczy, chciałem, żeby to było takie bardziej przyjemne, przynajmniej taką mam nadzieję. I kupiłem, no trochę słodyczy chińskich. I to są takie naprawdę, no czy dziwne rzeczy. No, no dla mnie dziwne, dla Europejczyka, dla Europejczyka to jest dziwne, no bo to nie wygląda jak nasz, nie wiem, na przykład Baton Lion, czy Kit Kat, czy coś takiego, tylko to są to inne rzeczy. Natomiast mam jedną rzecz i ona pójdzie na pierwszy ogień, którą na pewno znacie, ale mam smak, którego u nas w Polsce no nie ma, chyba że ja nie widziałem. Także zapraszam. Będziemy oceniać te słodycze, w, mama osobno, oczywiście ja osobno, nie razem, bez przesady. Będziemy je oceniać w skali od jeden do pięciu, czy są dobre, jak są zjadliwe, wiecie. Bo często są na przykład takie filmy, że są obrzydliwe jakieś rzeczy i w ogóle, a tutaj bardziej chcę powiedzieć w tym filmie, ocenić te słodycze razem z mamą, na ile one są dobre, czy wiecie, byśmy zjedli to jeszcze raz, czy takie wiesz, wow, że byśmy to jeszcze raz kupili, czy raczej takie na raz, w sam raz. No, także zapraszam. Pierwszą rzeczą, którą wypróbujemy, a w zasadzie już muszę wam się przyznać do czegoś, że no próbowaliśmy już te ciastka, są to ciastka Oreo, ale są o smaku ciasta urodzinowego. Nie są to zwykłe Oreo. No ja już je jadłem, bo są otwarte, no dobra, przyznam się. A to jest jedyna rzecz, którą jadłem, jedyna. No i powiem wam szczerze, że one są... Pierwsze, co mnie zaskoczyło, to to, że jak otwor... otwarłem, otwarłem. <laughs> Jak otworzyłem pudełko i tą taką folię, bo one są zapakowane jeszcze w takiej folii, o, to był taki zapach takiego cukierkowego, zabawkowego sklepu i, i one są, znaczy smakują jak Oreo te ciastka, ale ta masa jest taka, trochę mi się kojarzy z truskawką, ale takim, trochę takim plastikiem sztucznym, ale w takim pozytywnym znaczeniu. Wiecie, jak czasami jecie jakieś takie słodycze e, kolorowe, jakieś żelki czy cukierki i one smakują takim plastikiem, ale w takim pozytywnym sensie. Dajcie mi znać, czy wiecie, o czym mówię. A ci mama jak smakował te Oreo?
Dupy nie urywa. No co, no przecież daj spokój. Taki
Next! E, mam jedną trochę dziwną rzecz, która może być niedobra, tak mi się przynajmniej wydaje. E, nie wiem, czy znacie albo kojarzycie e, ze słyszenia taki owoc jak durian. To jest jeden z najbardziej śmierdzących owoców na świecie, jak nie najbardziej śmierdzący. W Azji jest zakazane wnoszenie tego owoca do, no, do komunikacji miejskiej, ponieważ tak śmierdzi, że ludzie mdleją, więc mam tutaj coś takiego. Jest to, nie wiem w zasadzie co to jest.
jakiś jogurt albo coś.
Jakiś taki...
No było to w lodówce, znaczy w sensie w tych takich, wiecie, przy jogurtach, więc podejrzewam, że to może być coś jogurtowego, puddingowego. Zaraz zobaczymy. Jest w ogóle to, zobaczcie, to jest połączone na dwie części. Nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że tak. No i mamy tutaj jedną część mango, nawet łyżeczka jest. Mamy tutaj jedną część mango, a jedną mamy z tym durianem. Jak, nie wiem, czy wiecie, ale ja kocham mango, no ale duriana niekoniecznie. Już jadłem ten owoc, no nie za bardzo mi smakował. Boże. Także posmakujemy sobie. Może najpierw posmakujemy mango. Mango to jest chyba to żółte bardziej, nie?
Ja nie wiem, ty pierwszy.
O Jezus.
Ty na pierwszy ogień.
Ej, to jest... Ej, to jest dziwne, to jest jak taka żelka trochę wielka. O fuj.
O fuj. <laughs> Ja tego nie chcę.
O fuj, jak to śmierdzi, ale przysięgam wam, jak to śmierdzi.
Ja już tego nie chcę.
O, o fuj, o.
Coś ty tutaj całe mieszkanie zasmrodzisz.
Fuj. O Jezu, ale naprawdę śmierdzi, nie?
Ja się...
Naprawdę, ja czuję ten smród. Powiem wam, że owoc śmierdział kiedyś, ale jadłem już różne rzeczy, jakieś chipsy, jakieś pierdoły z duriana i nie czułem tego zapachu, ale tutaj naprawdę, uwierzcie mi, że to naprawdę śmierdzi, jak takie... O Jezu.
Nie wąchaj.
Naprawdę, jak takie zepsute mięso, tak jak to mówią, opisują, no bo owoc też tak pachnie i to smakuje, to smakuje po prostu jak owoc, nie jak jakiś jogurt. Za... Czuję to tutaj już u góry, a mam to daleko od twarzy, ale jak przy...
A ja nie.
Nie no, nie mogę. Czekaj, a może to mango będzie jakoś? Dobra, aż dotknąłem nosem. Mango ładnie pachnie jak mango, <laughs> naprawdę jest to taki silny zapach mango, ale ten durian, weź powąchaj to jeszcze raz, podaj, powąchaj jeszcze raz.
Dobra, ja smakuję. Nie, ja nie wącham. Ja smakuję, ja nie wącham.
No zjedz to. <laughs> Poczekaj, ja też wezmę. Ja chcę tego mniej trochę.
Trzy, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Takie ja wiem.
Znaczy, ja mam coś takiego, że ogólnie na początku było w smaku dobre, ale im dłużej to miałem w buzi, to było takie...
E, niedobre. To będzie lepsze, daj.
Teraz mango.
No. A może połączyć te dwa?
Weź, ja nie chcę tak. Mm. Mango dobre, ale wiecie co?
Mango pyszne.
Powiem wam, że to smakuje tak dziwnie, bo to jest taka jakby jogurt galaretka, nie? Jest taka galaretka trochę.
Tak, a połączymy teraz mango i, to, i tego śmierdzielka.
Mm, tak, mama i kombinacja. Sobie jest, ja już nie chcę tego. Nie chcę. Fuj. Fuj, ręka mi od tego śmierdzi. Ile dajesz mango? Od jeden do pięciu?
Mango pięć, a to zero. Niedobre.
No co tak tą rękę wyciągasz? Nie ma kelnera na razie, żeby tu zabrał.
Ten, ten śmierdzi. No chciałam odstawić. <laughs>
Chciałem odstawić.
No niedobre.
Boże.
Ja to idę wynieść, Michał, bo to tu śmierdzi.
Weź to też od razu.
No jeśli chodzi o, o ten smak mango, to ja daję tak od jeden do pięciu. Ja daję dwa. Takie było dobre dla mnie w sam raz. No a ten durian, no po prostu no, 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 no nie, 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 nie. Mm-mm. Nie. Czyli mama mango dała pięć, a durianowi zero, a ja durianowi zero, a mango dałem dwa. Bo to było dobre, ale takie nieprzyjemne dla mnie to było, no.
Musiałam popić herbatą.
Kolej, kolejna rzecz. Tu mam coś takiego i szczerze mówiąc nie wiem, co to jest, bo w tych chińskich sklepach, przysięgam wam, przynajmniej w tych, co ja byłem, tam praktycznie nie było nic po angielsku. Bardzo mało rzeczy, bardzo niewiele rzeczy i mam coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest, ale zaraz się dowiemy. Podejrzewam, że jakieś gumy rozpuszczalne, coś takiego, ale... Ej.
Eee, jakieś tabletki.
Ej, zobaczcie, to, są, to jest coś, to jest coś dziwnego.
<laughs>
Patrzcie, co tu jest. O, jedna wypadła jeszcze.
O!
Ej, ja nie wiem, co to jest.
A może to nie są słodycze?
No to było na słodyczach. No dobra, bierzemy jedną pastylkę. Czekajcie, dobra, już wezmę tą z podłogi. No weź jedną też.
Ja nie wiem, czy ja bym chciała to jeść.
A może to jest, a może to jest do jakiegoś...
To ładnie pachnie. To są jak, wiesz co? Jak te pudrowe cukiereczki takie, pamiętasz?
Dobra, trzy, cztery. A wiem, wiem, no. Czekaj, dobra, jemy.
No.
Trzy, cztery.
Cztery.
Mm-mm. Mm-mm. <laughs> Tego nie chcę. Tego nie chcę.
<laughs> Przepraszam,
Fuj. Ty wypluwasz to tutaj przy tym?
ale musiałam wypluć. No przecież do papiereczka.
O, to się...
Nie, nie.
Słuchaj, nie, nie mam pojęcia, co to jest.
Ale to jest, ale to jest ponoć truskawkowe. A to za truskawką nic mi nie...
Ja też nie czuję truskawki. Tu jest jeszcze... Sorry, przepraszam was. Jest y, jedno y, słowo po angielsku. Milk. I ewentualnie... Milk. Nie, w sumie milk. Milk. I to wszystko. I słuchajcie, nie wiem, czy byliście w Chinach, jedliście coś takiego. Jeśli wiecie, dajcie mi znać, co to jest, ale nie mam pojęcia. Tutaj patrzę na jakieś rysuneczki ich, ale...
On sobie idzie tabletka.
I koleś, patrzcie, to jest tylko taki koleś przy komputerze narysowany, nie wiem, czy to widzicie. Nie wiem, ale jest to może nie obrzydliwe, ale takie no, jak ja to przegryzłem, to taka... Jak taki cukierek zgładzony z mąki, bez smaku, no. Obrzydliwe. I język mi od tego trochę szczypie, mam wrażenie. Mnie trochę język od tego szczypie. Nie wiem, nie. Ja daję temu zero.
Zero.
Fuj.
Nul.
Dobra, jedziemy dalej. Mam tu jakieś ciastko.
Cudo.
Nie wiem co to, zaraz spróbujemy. Bo ogólnie wiecie, tam były takie sklepy typowo chińskie, z typowo słodyczami takimi chińskimi i tam nie było jakichś innych takich rzeczy, tak jak na przykład Oreo. I dlatego większość rzeczy kupiłem tam.
Jakaś pleśń?
Nie pleśń, weź. Chociaż kto wie. Nie no. Mamy jakieś ciastko takie... Nie chcę tutaj tego rozsypać, ale...
O.
To jest coś takiego. Oj, oj, oj. Jakieś takie kruche, tak się sypie. W środku jest coś ciemnego. Nie wiem co, trochę się boję.
Ja kroję.
Mama kroi. Boję się. Weź to na pół jedno. Bo ja się boję takiego dużego zjeść. To może być niedobre. Dobra, weź sobie to małe. Nie wiem, nie wiem czy to...
Ja posmakuję to tutaj, to zjem.
No nie zjedz takie całe, do buzi bierzemy. Ta już żre. Patrzcie, to jest takie ciastko, to jest jakby kruche ciasto i takie w środku jest coś ciemnego, więc...
A to jest jakiś owocek.
No próbuję.
Dobra.
Mm. Mi nawet smakuje, chociaż...
Mm-mm.
Mi smakuje, tylko to jest takie kruche ciasto, ale wiecie co, ono jest takie kruche, ale mokre. <laughs> Nie wiem jak to określić. Kruche, ale mokre, takie bardzo miękkie, ale kruche, naprawdę dziwnie.
Za dużo proszku.
Właśnie, takie bardzo proszkowe jest. No ja dam...
Mhm. Jeden ja.
Ja dam dwa. Dwa i pół dam. Bo ogólnie jest takie...
Niedobre.
No nawet nie mogę powiedzieć, że jest niedobre, ale takie właśnie bardzo mączne. I to ciasto jest takie dziwne, takie niby kruche, ale mokre, no dziwne.
Ale samym proszkiem i chemią czuć.
Tak, taka chemia i proszek, to prawda akurat.
No.
No. Dobra.
No dobra.
Dobra, jak jesteśmy przy ciastkach, to mam kolejne ciastko. Tym razem takie.
To będzie to samo.
Nie, to jest inne, to jest chudsze.
Ale smakowo widzę, że już będzie to samo.
Coś jest inne, zobacz. Zupełnie coś in, inna struktura.
Nie, tam. To jest takie... No może będzie inne.
Inne jest. Może. Pewno inne. W ogóle to ma takie fajne pieczątki, ale nie jestem w stanie wam tego pokazać, bo ja weźmie to też na pół. Dobra, widzę, że to jest coś podobnego, tylko tu mamy... O Jezus.
To nie czekolada?
Tylko tam to było w takich płatkach jakby. A tu zobaczcie, jest też takie ciasto kruche, ale...
To jest inne, lepsze już.
No dobre, nie?
Mhm.
Dobre.
No jak już całe zjadłeś, to dobre.
<laughs> Daję temu trzy. Bo szału nie ma, ale jest pyszne.
No ja dam trzy i pół. Za tą kruchość ciasteczka.
Dobra. Teraz mam coś, co może być dobre, bo w ogóle to mnie zawołało z daleka. I mam nadzieję, że to dobre będzie. Mam coś takiego.
O, jak czekolada to będzie na pewno dobre.
Jakieś kulki. Otwieramy.
Aha, tu jest.
O, jeszcze nie otworzyłeś.
No nie, no mówię, tylko Oreo otworzyłem. Przysięgam wam. Dobra. Mamy tutaj coś takiego. Tu już nic nie ma. No i w ogóle to jest takie kruche. Ja myślę, że nie wiem.
To mi się wydaje, że będą takie kuleczki i w środku będzie czekolada.
Znaczy, no to wiadomo, chyba na pudełku to masz nawet narysowane.
Takie chrupki.
Odkryła Amerykę! Odkryła Amerykę! Na pudełku są kulki z czekoladą w środku. Ale słuchajcie, moją mamę.
Chrupki!
Logika mojej mamy. Na pudełku macie kulki z czekoladą w środku. A moja mama, mi się wydaje, że to będą takie kulki z czekoladą w środku. No masz rację!
Ale u nas są też takie kuleczki, pamiętasz?
O fuj! Ale słuchajcie, wiecie co? One nie wyglądają tak ładnie jak na obrazku.
Fuj!
Jeszcze dla porównania, zobaczcie na obrazku. Jaka ładna, gładka kulka, prawda? Z czekoladą. Teraz patrzcie na to.
Ty, a może przez drogę?
I w ogóle, i w ogóle to śmierdzi. Taką trochę, dla mnie, dla mnie psią karmą to pachnie.
Nie, w ogóle nie śmierdzi, Michał.
Jem, bierz kulkę. Mm.
Dobre, fajne.
Ale dobre, no. Wiecie co? To smakuje jak taka kulka.
Nie kulka.
<laughs> Kulka, taki chips jakby. O, to smakuje, wiecie co?
Słony.
To smakuje trochę jak kukurydziany chips, który jest delikatnie słony, a w środku ma trochę nutelli. Mhm.
Tak. I to jest dobre.
Mm. Dobra, dam cztery. Dam cztery. By było pięć, ale naprawdę dla mnie to pachnie psią karmą. Zjem jeszcze jedno.
Psią karmą yy, śmierdzi, ale zjem jeszcze jedną, ja też zjem jeszcze jedną.
Ile ty dajesz?
Ja daję pięć, bo mi bardzo pasuje ta sól.
No dobre z tą solą, nie? Takie...
Mhm.
Znaczy to nie jest jakaś taka, wiecie, sól jak czekolada, jak solona, ale faktycznie to ciastko, ta kulka ciastkowa, ona jest taka jakby, mm, no, słona delikatnie.
Ja muszę popić herbatą, bo ja do słodkiego muszę mieć herbatę.
O! Mamy kolejne kulki i tego byłem bardzo ciekawy. To wygląda tak. I w ogóle tu czuję już przez, przez tą folię, że to jest takie miękkie. To są takie kulki jakby z takim żelem w środku. Nie wiem, czy to to zobaczycie na opakowaniu.
Nasze żelki?
No to nie są żelki. Otwieramy. Weź sobie. O, to pachnie taką chemią.
Opon, jak te
Znaczy, nie, że źle pachnie, ale taka chemia, chemia. Tak naprawdę chemia... To jest coś takiego też.
pianka, o, pianki, jak takie pianki.
Dobra, smakujemy.
Mm, takie.
Jest to w ogóle, patrzcie, takie miękkie.
Ale w środku ma niespodziankę.
Żel. Niespodzianka!
Tada!
Czekajcie, jem.
Dobre. Mhm. Dobre.
Tyłka nie urywa, ale dobre.
Ci nic tyłka nie urywa. Zjem jeszcze jedno. I pokażę, pokażę wam, co jest w środku.
Jak te, jak, jak te pianki.
Daję cztery i pół. Mm.
Hmm.
I kupiłbym to jeszcze raz. Naprawdę jest dobre.
Gdyby nie ta pianka, bym dała cztery, a ja za tą piankę dam trzy i pół.
Tu mam paluszki takie chińskie. Słyszałem, że podobno jest dobre, no ale zobaczymy. Jeszcze tego nie jadłem. Bo uwierzcie mi, że jak byłem w Chinach, tak, vlog będzie z Chin, tylko po prostu muszę się za to zabrać, bo tam jest dużo tego materiału.
No to będziesz miał okazję.
E, to powiem wam, że w trakcie tego pobytu w Chinach starałem się nie jeść słodyczy chińskich. Znaczy tam parę rzeczy zjadłem, ale do Polski przywiozłem e, te, których nie jadłem, bo po prostu chciałem zrobić taki test. W ogóle ko- skojarzyło mi się z Milką. Taki opako- takie opakowanie jak Milka. Śmiesznie to pakują wszystko.
Nie śmiesznie, ładnie.
No śmiesznie, że ładnie. O Jezu, pachnie ładnie, ale taką jagodą, jakby, jakbyście taki jagodowy dżem otworzyli, coś takiego, powąchaj.
No.
Jest to taki paluszek i jest powlekany takim fioletowym czymś. Bardzo mocno pachnie jagodą, albo takimi, taką gumą rozpuszczalną o smaku jagody. Dobra.
Ale paluszek nie jest słony, nie?
Mm. Ale dobra, naprawdę dobre. Daję czwórkę. Kupiłbym to jeszcze raz. Tam były różne smaki, ale żeby nie brać czekoladowego, to wziąłem sobie właśnie jagodowy.
Jest. Paluszek jest słonawy. Dobre.
Ale dobre, no.
<clears throat> Dobre. Damy cztery. Ja.
Ja też daję cztery. I kupiłbym to jeszcze raz. Dobra. Była tam taka półka i było pełno czegoś takiego. To jest takie miękkie. Miałem podejrzenie, że może być to guma rozpuszczalna, ale znając Chiny, wątpię. A zobaczymy. No i miałem rację.
Powąchaj to.
Ja nie chcę tego.
Jak takie wędzone owoce.
Mi to przypomina tą lukrecję taką.
Mm-mm. Posmakuj. No posmakuj, to wszystko posmakujemy.
Nie, ja nie. Ale jak to śmierdzi.
No śmierdzi jak takie wędzone coś.
Mm, niedobre.
Wiecie co? Mm.
Niedobre.
Wiecie co? To smakuje jak taki mm, bardzo mocno ścięty dżem. Albo taka, taki żel.
Dużo żelu
Taki stwardniały żel o smaku truskawki.
i jakiś z, z czymś wędzonym.
No i takie wędzone coś, no.
No.
Jeden. Albo nawet zero. Nie, zero. Zero, nie?
Zero.
Mniej niż zero! Mamy coś takiego.
Coś z jabłuszkiem.
Jakieś jabłko. Jest jakieś okrągłe, dobra. Zobaczymy. Na razie nie czuję żadnego zapachu.
No bo to tylko foliowane.
O Boże, już, już mi się to nie podoba. To jest jakieś żelowe wszystko, takie wszystko żelowe mam jakieś... Nie.
No jakaś galareta.
Ej, to jest dziwne. To wygląda jak bursztyn. O nie, nie, nie. Zobaczcie.
To wygląda jak suszony owoc.
Tu niby ładnie, a patrzcie tutaj. No wygląda... No niezachęcająco.
No może to jabłko suszone albo coś.
Dobra, dobrze, że są takie malutkie kawałeczki, to sobie wezmę. O Boże, to jest jakieś klejące. Nie wiesz.
O matko boska.
Takie dziwne to jest. Dobra, biorę, żeby nie było.
Ale to nawet nie pachnie.
Mm.
Jak?
No posmakuj. Wiecie, jak to smakuje? Znaczy nie jest złe, ale nie jest też jakieś fajne. Mi to smakuje jak byście kupili trus-, y, jabłkowy dżem jakiś albo coś takiego. Otworzyli to. O, odłożyli na, na wiele, wiele czasu i by taki dżem jabłkowy trochę zasechł, nie? Taki twardy, zaschnięty dżem. Jeden. Zero nie, ale jeden. Bo nawet było takie ten.
Nie.
Jeden.
Ja zero. Niedobre. Chałwa?
Kolejna rzecz to jest coś takiego. Nie mam pojęcia co to. Po angielsku nie ma nic. Jedyne co to jest tylko data. Nie, nie, to jest jakiś kod.
Może chałwa.
Nie wiem. Bo w ogóle tego nie widać w kamerze, ale to jest jakby kilka takich cieniutkich, może to widzicie w kamerze, ale nie wiem, czy to widać, ale to jest takie cieniutkie warstwy, są jakby takie plastry.
O, to nie będzie chałwa.
Dobra, otwieramy, zobaczymy, co to jest.
No jakaś pianka.
Nie, to nie jest pianka. W ogóle pachnie jak taka mąka. Dziwne. Co to jest? Patrzcie, to się odrywa i takie plastry są.
Tutaj może tutaj.
Mm-mm. Nie chcę tego.
Niedobre?
No ale spróbuj ty. Daję zero. Albo pół punkta, bo jest takie słodkie. Ma taki fajny, słodki posmak. Ale ogólnie, jakby, dla mnie, jakby wziąć ten plaster do buzi, jak taka mąka jakby się rozpuszcza, nie? Jak mąkę byś sobie wzięła.
Nie jest dobre. Jak mąka ryżowa.
No taka mąka ryżowa i, i trochę cukru pudru, nie? Coś takiego.
Niedobre.
Nie no, pół punkta.
Ja zero.
<laughs> Zero. Mam tu coś takiego. Moi znajomi jak byli u mnie w domu i widzieli to, to się śmieli, że to jest kostka mydła. Ale nie, to nie jest kostka mydła, bo było w sklepie ze słodyczami kupione. Chociaż kto wie. Nie wiem, co to jest, otwieramy. To jest w ogóle bardzo twarde i trochę nawet waży. No, można by było tym zabić. Nie no, żartuję, ale...
Oj, żeby chociaż to było dobre.
Kulki były dobre i paluszki były dobre.
No dobra, no.
I Oreo było dobre. Nie, dla ciebie dupy nie urwało Oreo. Ej, no zobaczcie, no oszaleję za chwilę. Znowu coś mącznego. Patrzcie, ot- otwieram.
O Boże.
I tu jakaś wychodzi...
Kostka mydła.
No takie... Taki kloc mączny.
No, kostka mydła.
Co to jest do cholery jasnej? Jezus. No zobaczcie, prze... ułamałem to, a w środku no po prostu jak jakaś kreda.
A w środku jak pustak.
Pustak. Dobra, ugryź tego kawałek.
Ale kruche to takie, nie? Mm.
Mm. No nie, nie, no mąka. Zero. No jak taka, wiecie co?
Mm.
Taka stara, źle zrobiona beza.
O Jezus, ale to niedobre, Michał.
No taka mąka w gębie. <laughs> Mm-mm.
O matko.
Aż muszę popić, bo już mi tak mącznie, że w moim brzuchu zaraz jakieś ciasto się zrobi.
Dobrze, że nie jestem uzależniona jak mój syn od tych słodyczy, bo gdybym była w Chinach, to bym chyba umarła.
Niestety muszę przyznać trochę racji.
Aha.
<laughs> E, w środku jest takie brązowe coś z takim paskiem ciemnym i jest to zimne i miękkie jak ślimak. Nie wiem. Nie wiem, co to jest.
A tam wyjdzie ślimak.
O fuj, jest to obrzydliwe. Ej, słuchajcie, naprawdę brałem takie normalne niby słodycze, takie... Nie no, zobaczcie, no to jest...
O Boże, fuj, ja tego wcale nie smakuję.
Patrzcie to! To jest...
Ja nie chcę, ty mi tego nie dawaj.
To jest jak glut jakiś, nie, nie.
<laughs> Ja tego nie chcę.
Jemy to, mamo.
Ja nie jem tego. Dlaczego to wygląda jak taka, jak taka meduza, fuj, wypluta z morza, taka.
Możesz to posmakować, a nie zjeść. O. O. <laughs> Weź, trzymaj to. No urwij kawałek.
Fuj! Le.
Nie, nie, to nie jest dobre.
To ja już tego też nie smakuję.
No posmakuj to chociaż, Jezus. Wiecie, jak to smakowało? Jak taki... No glut. <laughs> Taki glut posypany mąką, nie? Fuj. Moi drodzy, ostatnia rzecz i ostatnią rzeczą to jest coś takiego. Ogólnie to są jakby dwa opłatki, a pomiędzy nimi jest coś dziwnego i mam wrażenie, że też żelowego, bo powiem wam szczerze, że jak ja te rzeczy kupowałem, to nie było tak, że ja tak patrzyłem, co tam jest, tylko po prostu brałem, co było takie o ciekawsze, to brałem, bo chciałem tak na ślepo być zaskoczony. No i jestem trochę zaskoczony, no. Może nie do końca pozytywnie, bo myślałem, że chociaż większość rzeczy będzie pyszna albo smaczna, no ale no nie. Na razie chyba tylko te kulki były dobre, te paluszki. O, zobacz, znowu to pachnie tą taką mąką i czymś wędzonym.
No, to jak to? Jak ten, jak ta meduza.
Może jak takie opłatki by dawali w kościele, to by było mniej wierzących. Jaka kontrowersja. O Jezu, nie mogę tego ciągnąć. O Jezu, jaka żela, widzisz to?
I znowu, no.
O jest. O, <laughs> poczekaj.
O Jezu, o Boże.
O, o Jezu, to, to się tego nawet nie da urwać.
Ale to jest tu nawet...
Dobra, ugryziemy to. Smakuj.
Opłatek? To jak papier, to jest... Może to papier? Nie, to jest...
Nie, bez, w ogóle bez smaku dla mnie to jest.
Mm.
Jakby stary opłatek z taką starą żelką bez smaku. Taka czysta żelatyna, jakby żelka bez smaku. No, zero.
Zero.
Mm.
To, co było dobre? Kuleczki w środku z nutelką i paluszki.
O, to były dobre. Te trzy rzeczy były dobre.
A co to było?
No to te kulki takie piankowe.
Aha, wiem, te pianki, te pianki.
To by nie smakowały, ale mi smakowały.
Nie no, ten środek mi, ten środek mi smakował.
To sobie wydziobiesz.
To se wyciągnę.
Dobra, moi drodzy, to by było na koniec. Trzy rzeczy z tych kilkunastu chyba. Nawet nie liczę, nie pamiętam, policzyli ich było. Były dobre, trzy rzeczy były dobre, dla mnie przynajmniej, że kupiłbym jeszcze raz. Mama może tych pijanek by nie kupiła jeszcze raz chyba. No nie, nie.
Ja bym tam nic nie kupiła. Może gdybym była w tym sklepie i może oczami.
Nie, wiecie co ona by kupiła? Uzależniona? Papierosy! A wiecie jeszcze dlaczego? Bo kosztują tam niektóre trzy złote. trzy ziko za paczkę fajek. Nienawidzę papierosów. Wiecie jaką miałem z nią walkę?
Nieprawda, tak bym nie zrobiła. A ja z tobą?
Następną?
Hmm?
Hmm? Wiesz. No dzika dana. E, moi drodzy,
Dziki Dan.
Moi drodzy, jeśli film wam się podobał, jeśli chcecie, abym robił testy słodyczy z różnych miejsc na świecie, gdzie będę, a w wielu miejscach będę jeszcze, to dajcie mi znać. To z każdego miejsca na świecie przywiozę ich nie słodycze i będziemy tutaj sobie testować. Zawsze z jakąś osobą, bo zawsze jest ciekawiej z kimś testować takie rzeczy. No i tyle. Jeśli wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Obok subskrypcji kliknijcie dzwonek, żeby być na bieżąco. A my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!
Pa.